Witamy Państwa bardzo serdecznie ze Złotowa, gdzie lokalna Sparta podejmie zespół klubu piłkarskiego Piła. Oba zespoły wciąż czekają na pierwsze zwycięstwo w tym sezonie, a więc oba zespoły mocno zmotywowane do tego, aby to pierwsze zwycięstwo w sezonie odnieść. I tu no, nie ma półśrodków, tutaj K P musi walczyć o wszystko. Pierwsza poważniejsza sytuacja. Karol Długosz tak dośrodkowywał po części do pola karnego, wyszedł z tego centrostrzał. Teraz Gracjan Lechowicz wychodził prawie sam na sam w tej sytuacji, ale nie udało się uderzyć precyzyjnie gdzieś mijając bramkarza. Teraz ponownie Karol Długosz stwarzał zagrożenie. Jeszcze raz on, uderzenie z dystansu, ale broni Kamil Czapla. Ten strzał lekki, łatwy do obrony. Teraz Ankudowicz, dośrodkowanie, uderzenie do Łęgi. Kamil Czapla bronił, a teraz kontrowersyjna sytuacja, gdzie uderzenie zablokowane przez Daniela Kozaka. Tutaj kibice dopatrywali się rzutu karnego, domagali się odgwizdania przewinienia i wręczenia rzutu karnego. Teraz świetna szansa, uderzał na bramkę Jakub Bagniewski. A tutaj odbiór jest Jan Stasiak, Kacper Zieliński w dryblingu zagrywa za obrońców, tam jest Piotr Przygocki, kapitalnie się w tym odnalazł i jest jeden do zera. Piotr Przygocki, dwudziesta ósma minuta. Wydawało się, że przegrał ten pojedynek fizyczny z obrońcą, że nie dojdzie do strzału, ale w tym czasie minął się z piłką bramkarz i obrońca, a Piotr Przygocki stanął oko w oko z siatką bramki. No i wystarczyło tylko tą piłkę precyzyjnie skierować, a jeśli Piotrek potrafi czasami między kilkoma obrońcami dobrze posłać piłkę, no to mając pustą bramkę przed sobą, nie był to większy problem. Teraz świetnie Gracjan Lechowicz zastawił się, odegrał do Daniela Kozaka, ten posyła ciasteczko do Szymona Strużyńskiego, ten zastawił się, wpada w niego Bartosz Wnuk, no i sędzia wskazuje na jedenasty metr, a więc Szymon Strużyński faulowany i będzie rzut karny, do którego podejdzie nie kto inny jak Kacper Zieliński, który myli się w tej sytuacji, broni Jakub Marcinkowski, no i nie ma podwyższenia tego wyniku. To nie są dobre wyjeździ dla klubu piłkarskiego Piła, szczególnie mając gdzieś z tyłu głowy ten brak skuteczności także w poprzednich meczach. Teraz dośrodkowanie z rzutu rożnego, piłka minęła Kamila Czaplę i uderzyła w słupek, także tutaj naprawdę było blisko, aby zaskoczyć bramkarza.
No i próbuje K P wyjść z kontrą. Piotr Przygocki kapitalnie zgasił piłkę. Wychodzi sam na sam. Czy odda strzał? Czy pokona bramkarza? Nie ma. Nie ma oddanego strzału, nie ma bramki. A to już druga część tego meczu. Radosław Guść przesuwa się coraz dalej. Podaje, ale nic z tego nie wyszło. Jeszcze potknął się obrońca. To był Bartosz Wnuk. Ponownie mógł tutaj sprowokować karnego. Kapitalna wrzutka Szymona Strużyńskiego i gol. Gola zdobywa Kacper Zieliński. Chciałoby się powiedzieć, co się odwlecze, to nie uciecze, bo nie trafił z karnego, ale dobija do pustej bramki z główki i podwyższa prowadzenie na już dwa do zera. Świetnie odnalazł się Kacper w tej sytuacji w polu karnym. A teraz to Sparta naciska. Karol Długosz po podaniu Pryciaka uderzał na bramkę. A teraz bez faulu odbierali piłkę gracze Sparty i jest piłka zagrana w pole karne. Tu jest Karol Długosz, blokuje to Adrian Mikołajczak. Świetna interwencja środkowego obrońcy. To już akcja po drugiej stronie boiska. Kacper Zieliński, uderzenie w środek bramki. Najpierw piąstkował, potem złapał piłkę Jakub Marcinkowski, a teraz jest przy piłce Szczepanik, wybija to Radosław Guś, nie oddał strzału nawet Mirosław Szczepanik, także szkoda dla Sparty, że tutaj niewykorzystana taka szansa. Adrian Pietrowski wychodził sam na sam, ale były problemy z przyjęciem tej piłki. Jeszcze świetna szansa dla Sparty. To Szymon Osada uderzał, ale kapitalna interwencja znowu z linii bramkowej Janka Stasiaka. Uderza Piotr Przygocki, sparował to bramkarz Jakub Marcinkowski. Sankudowicz do Manikowskiego, ten wrzuca w pole karne, uderzenie i gol! Krzysztof Wojciechowski w doliczonym czasie gry trafia i sędzia zaraz po tym kończy mecz, a więc pierwsze zwycięstwo K P Piła w tym sezonie. To jeszcze powtórka tego trafienia, no a klub piłkarski Piła cieszy się z trzech punktów w tabeli.
Strzela Krzysztof Wojciechowski.